Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu I Ty możesz zostać współczesnym artystą. Dzisiejszy odcinek będzie też niezwykły, bowiem pomyślałem sobie, żeby również twórczość fizyczną włączyć do działań artystycznych. I dzisiaj zajmę się trochę taką twórczością właśnie fizyczną. Moim autorytetem albo moim przykładem niech będzie Stephen Hawking. Jest to wybitny współczesny fizyk, który zajmuje się czarnymi dziurami. Ja też dzisiaj trochę rozwinę tą myśl Hawkinga. Hawking zajmuje się przede wszystkim czarnymi dziurami. Ja sobie taką czarną dziurę namaluję. O, proszę o to. Jest czarna dziura we wszechświecie. Czarna dziura ma to do siebie, że po prostu wsysa w siebie wszystko, co znajdzie się w jej obrębie. Pomyślałem sobie, że dziury dziurami, ale musi panować harmonia we wszechświecie, musi panować ład jakiś we wszechświecie. Nie same czarne dziury, to wszechświat nie jest szwajcarskim serem, żeby miał same czarne dziury. Dlatego pomyślałem sobie o kontraście dla czarnej dziury, czyli a kontrastem niech będzie, a coś innego może być. Biała dziura. I oto mamy dwie siły działające we wszechświecie. Czarna dziura i biała dziura. Ale musi być ktoś też, żeby zaobserwował te dwie wielkie jakby siły we wszechświecie. Dlatego po środku umieszczam sobie naszego malunkiego punktowego obserwatora tych czarnych dziur. I co się dzieje? Czarna dziura, jak wiadomo, biała dziura emituje tylko, jest jakby wyładowuje swoje ładunki, jest taką eksplozją we wszechświecie. Natomiast czarna dziura wszystko wsysa. O. I oto mamy wsysającą czarną dziurę, ale żeby było jeszcze lepiej, tak mi się wydaje, to jest moja hipoteza, może być błędna, ale żeby tak mi się wydaje, że po prostu czarna dziura i biała dziura wzajemnie na siebie oddziałują poza obserwatorem. O, tak. I to, co czarna dziura wsysnęła, jakby to powiedzieć, też jakby, o, minus, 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 a jak wiadomo, dwa minusy dałem plus, czyli teraz biała dziura może sobie po prostu tymi plusami strzelać. O. A tutaj jest obserwator I to od niego zależy, co będzie. O. I tutaj pomiędzy białą dziurą a czarną dziurą zostaje wymieniona tak, zero, znaczy materia, energia i informacja. Te trzy, energia, materia, energia i informacja, wzajemnie się przenikają, wzajemnie się przenikają, wzajemnie się przetwarzają. Materia w informację, informacja w energię, energia w i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I te zmiany można zauważyć właśnie pomiędzy białą a czarną dziurą. Więc dobrze, to byłem ja. Tyle na ten temat. Tyle na ten temat. Więc więcej możecie się dowiedzieć z książek, różnych innych popularno-naukowych filmów i tak dalej. Będziecie mieli w opisie też linki do tych filmów, które mi się spodobały. Zapraszam Was do lubienia mojego kanału, do kolejnych odcinków z cyklu I Ty możesz zostać współczesnym artystą. Do zobaczenia, do lajkowania tego filmu. Do zobaczenia. Cześć i czołem. Arrivederci. Jeszcze zapomniałem wspomnieć, że tak samo, że istnieje prawo zachowania energii, materii and informacji. Czyli innymi słowy, nic we wszechświecie, w przyrodzie nie ginie, tylko zmienia swoją formę i tyle. Proste.